Duchu Święty, Ty jesteś tym, który objawia nam miłość wewnętrzną Boga. Ty jesteś tym, który ukazuje nam Jezusa. Ty jesteś tym, który pokazujesz Jego działanie pośród nas. Przyjdź teraz, Duchu Święty, zstąp na wszystkich, którzy tego wieczoru zdecydowali się być tu i teraz, w swoim domu, w swoim miejscu, a jednak czegoś szukają, a jednak chcą coś usłyszeć. Mów, Duchu Święty, do naszych serc tego wieczoru. Ukazuj, Duchu Święty, Twoją miłość i Twoją moc. Rozprosz wszystko to, co nie jest z Ciebie. Oddal wszystko to, co zaciemnia. I ukaż nam tego wieczoru wierność Boga, Jego miłość, Jego plan. Ukaż nam Jezusa. Będziemy szli drogą 4 dni. Będziemy chcieli każdego wieczoru zatrzymać się nad jedną pieśnią. Pieśń, poemat ułożony, napisany w Piśmie Świętym około VI wieku, przed naszą erą, przed narodzeniem się Jezusa. Pieśń sługi Jahwe, pieśń sługi Pańskiego. I te pieśni będą dla nas tą przestrzenią wyjścia słowa do tego, aby pierwszy raz albo na nowo z odświeżoną mocą doświadczyć istoty bycia chrześcijaninem. Gdyby ktoś ciebie się zapytał, co jest najważniejsze w życiu chrześcijańskim, albo jak to by się musiało dokonać, żeby stać się chrześcijaninem? No właśnie, co byśmy powiedzieli? Są takie 4 fundamentalne przeżycia, które sprawiają, że nasza wiara chrześcijańska staje się żywa. I te 4 pieśni są też tym wyjściem, aby to zrozumieć. I my nie jesteśmy pierwsi, którzy to robią. W Dziejach Apostolskich jest taka historia, kiedy w swoim rydwanie właśnie Eunuch, Etiopczyk, czyta te pieśni i myśli, o co w nich chodzi. I Duch Święty posyła Filipa. I ten Filip wychodzi od tych tekstów i ogłasza mu istotę wiary chrześcijańskiej. I my chcemy przeżyć dokładnie to samo. I dzisiaj Pierwsza pieśń, pieśń Sługi Pańskiego z 42 rozdziału Księgi proroka Izajasza. Oto Jakub, mój sługa, ja go przygarnę. Oto Izrael, wybrany mój, moja dusza go przyjmie. Udzieliłem swego ducha, by był przy nim. On przyniesie wyrok narodom. Nie będzie krzyczał ani podnosił głosu na zewnątrz. Nie usłyszy się jego mowy. Nie skruszy do końca nadłamanej trzciny. Nie zgasi do reszty kopcącego knota. Ale wyda wyrok oparty na prawdzie. On zapali światło i nie da się powstrzymać, aż ustanowi prawo na ziemi. Na jego imieniu narody oprą swe nadzieje. Tak mówi Pan, Bóg, który stworzył firmament nieba i go jak namiot przytwierdził, który mocno osadził ziemię i wszystko, co jest na niej, który dał tchnienie ludziom żyjącym na niej i ducha temu, co po niej chodzi. Ja, Pan, Bóg, wezwałem Cię dla potrzeb sprawiedliwości. Będę Cię mocno trzymał za rękę i umocnię Cię. Ja ustanowiłem Cię swoim przymierzem z rodzajem ludzkim, światłem narodów, by otworzyć oczy niewidomych, by skutych uwolnić z okowów, by siedzących w ciemnościach wyprowadzić ze strzeżonych więzień. Ja, Pan, jestem Bogiem, takie jest moje imię. Nie mogę się zgodzić, by przyznać swą chwałę komuś innemu, ani moich doskonałości owym rzeźbom. Zbliżają się wydarzenia zapowiedziane już na początku, a także nowe, które ja chcę ogłosić. Nie wzejdą nad horyzont, nim wzejdą nad horyzont, już będą wam objawione. Żyjemy w czasie, w którym każdy na swój sposób stara odnaleźć się jakiś sens. Każdy stara uchwycić się jakiś grunt, aby umieć to, co się dzieje, zrozumieć. Bo świat, w którym żyje obecnie, jest bardzo niepodobny do tego, który pamiętał. I jest bardzo dużo źródeł, gdzie można znaleźć próbę wyjaśnienia tej rzeczywistości. I każdy szuka takiego źródła, aby znaleźć pewien grunt, aby odnaleźć jakąś stabilizację w swoim przeżywaniu życia, w swoim rozumieniu tego, co się dzieje.
I różne są te teorie, próby uchwycenia, zrozumienia tej rzeczywistości. I być może większość z was, ty, który słuchasz tych słów, masz jakieś to swoje rozumienie. Czy ono jest prawdziwe? Tego nie wiesz. To jest być może coś, co daje ci dzisiaj stabilizację. Ale jest też taka rzeczywistość, takie rozumienie, które jest prawdziwe. Czy to, co się dzieje pośród nas, jest zaplanowane? Niektórzy są przekonani, że tak. Są przekonani, że to jest wypełnienie jakiegoś planu ludzi, którzy próbują właśnie osiągnąć swoje cele w jakiś sposób, taki czy inny, i tak rozumieją tą rzeczywistość. Pomijając, czy to jest prawda, czy nie, to prawdą jest, że istnieje plan, ale może niekoniecznie taki, o którym można wyczytać w sensacyjnych blogach publicystów, blogerów, youtuberów. Istnieje plan, który jest rzeczywisty i którego nikt nie jest w stanie odwrócić. I to jest plan, który objawia Bóg Stwórca. To jest plan, którego nic nie zdoła pokrzyżować. To jest plan, którego nic nie zdoła unicestwić. Żadne siły, żadne wojska, żadne innego rodzaju prądy. To jest plan uratowania ciebie i mnie, całej ludzkości. Jest to plan miłości Boga. I zostawiając na chwilę całą ludzkość, pomyśl o sobie. Pomyśl tego wieczoru o swoim życiu. Czy jesteś świadomy, że taki plan istnieje? Nie twój, nie mój, nie różnych ludzi, których możesz wyczytać tu i tam w internetach, ale plan zbawienia, plan miłości, plan przeprowadzenia twojego życia, ale także historii świata do szczęścia. I tylko jeśli będziesz w tym planie, jeżeli zgodzisz się na ten plan, jeżeli będziesz chciał, chciała nim żyć, wtedy dopiero twoje życie będzie szczęśliwe. Nieważne nawet, co będzie dookoła ciebie, to będzie drugorzędne. Bo jeżeli znajdziesz prawdę w objawieniu się miłości Boga Stwórcy, To będziesz żył, będziesz żyła tą skałą, tą prawdą. I spełnią się w twoim życiu słowa, o których mówi psalmista. Nie ulęknie się złej nowiny, jego mocne serce zaufało Panu. Czy chciałabyś znaleźć taką stabilizację w swoim życiu? Zapytaj siebie tego wieczoru, co jest dla ciebie punktem oparcia? Co jest dla ciebie siłą, że jeszcze wstajesz każdego rana? Co jest dla ciebie siłą, że chce ci się jeszcze chcieć? A może ci się już nie chce w ogóle chcieć? Może świat w ogóle stracił barwy w tej obecnej rzeczywistości? No to gdzie odnaleźć te kolory w tym szarym świecie, w tym zamkniętym świecie, w tym świecie, który jest przypominający więzienie? A przed chwilą słyszałeś, a przed chwilą usłyszałaś właśnie o kimś, o słudze. Będę mocno cię trzymał za rękę, umocnię cię, ustanowię cię swoim przymierzem z rodzajem ludzkim, światłem narodów, by otworzyć oczy niewidomych, by skutych uwolnić z okowów i by siedzących w ciemnościach wyprowadzić ze strzeżonych więzień. Wyprowadzić ze strzeżonych więzień. Prorok, który pisze o słudze, którego nie spotkał, ten sługa tutaj nam się ukazuje w tym obrazie, przy nim są dwie świece. Dynamiczny Jezus Chrystus, który przechodzi, który działa. Jest opisany jego cechy, jego działanie z perfekcyjną dokładnością. Właśnie 6 wieków, zanim się narodził, kim on jest. Jakiego Boga objawia? Każdy mniej lub bardziej stara się mieć jakiś obraz Boga w swoim życiu. Ale niekoniecznie ten obraz, który nosisz w sobie, musi być tym obrazem, który jest prawdziwy. Dlatego trzeba zawsze wracać do źródła. Do źródła, które okazuje nam właśnie Pismo Święte, dane nam jako dar, strzeżone przez Kościół, aby karykatury Boga z naszego serca leczyć, aby je naprawiać, aby ożywić to, co może tylko trochę w nas jest, aby w twoim życiu objawiło się właśnie to działanie Jezusa, o którym przed chwilą było odczytane. Nie skruszy do końca nadłamanej trzciny, ani nie zgasi do reszty kopcącego knota, ale wyda wyrok oparty na prawdzie.
On zapali światło i nie da się powstrzymać, aż ustanowi prawo na ziemi. Bóg jest wierny. Bóg jest wierny. Nie należy myśleć, że nagle Bóg stał się niewierny, czy zmienił swój plan, bo ludzkość zaczęła po prostu grzeszyć. Ludzkość grzeszyła od samego początku. Nic się nie zmieniło. Ale On, sługa, Jezus Chrystus, przychodzi, aby objawić wierność Boga, aby ratować ginących. I jest wierny. Ale także chce poprowadzić cię drogą, która jest szczęśliwa, która niekoniecznie musi być piękna w takim znaczeniu, jakim byśmy myśleli, że będzie łatwa, będzie po prostu taka sobie spokojna. Ona może będzie bardzo niespokojna. Ona może będzie bardzo trudna, ale jeżeli to będzie ten plan, który On ma dla ciebie, to twoje życie uzyska tą stabilność, której nic ci nie będzie mogło odebrać. Bo On ma wobec ciebie ten piękny plan. Plan, który sprawia, że twoje serce nie zachwieje się, kiedy usłyszy złe nowiny, które może w twoim życiu osobistym, rodzinnym jeszcze zachwieją framugami twojego domu. Ale będziesz mocno trwał, trwała. To jest uchwycenie prawdy, że Bóg jest dobry. On cię stworzył. Daje ci oddech każdego dnia. Dzisiejszy wieczór, czy kiedykolwiek oglądasz to nagranie, jest darem Jego miłości. Mogło ci dzisiaj tu nie być. Mogło mnie dzisiaj tu nie być. A jednak jesteśmy. To znaczy, że ktoś chciał, żebyśmy byli. Dlaczego? Bo Bóg ma plan. I w różny sposób, przez różne decyzje, przez różnych ludzi ten plan realizuje. Raz po raz my, jako ludzie, nie zawsze idziemy tą drogą, ale On się nigdy nie zniechęci. Usłyszałeś przed chwilą, że On zapali światło i nie da się powstrzymać, aż ustanowi prawo na ziemi. Myślisz, że obecna sytuacja Jezusa zatrzymała w działaniu? Bóg stworzył firmament, nieba i jak namiot go przytwierdził, osadził mocno. Bóg jest wierny. Bóg jest dobry. Bóg jest, można powiedzieć, nawet dużo bardziej dobry, niż nam się próbuje to wyobrazić. Jutro o tym zobaczymy, skąd to jest, gdzie się to zwątpienie rodzi. Ale dzisiejsze słowo, dzisiejszego wieczoru to jest wierność.
Bóg jest wierny. Bóg się nie wycofuje. Bóg będzie ciągle chciał cię zbawić. Bóg będzie ciągle chciał ci objawić swoją rzeczywistość. I ten plan Boży, co dla nas ludzi jest trudne, nie zakłada, że jest tylko taka miłość przytulania. Czasem Bóg, aby uświadomić ci, że potrzebujesz zobaczyć, jaki jest Jego plan, musi ci wyłączyć wszystkie twoje światełka. Musi ci zabrać wszystkie twoje zabawki. Sprawia, że to, od czego się uchwyciłeś, nagle gaśnie, nie ma siły, nie jest to, czego chciałem, moje plany się zniszczyły, a miało być tak pięknie, a tak sobie zaplanowałem. Wszystko miało być. Dlaczego przyszedł rok 2020? 19 był taki dobry, tyle mieliśmy planów. Nic nie wymknęło się wierności Boga i nic nie wymknęło się Jego miłości. Ale to działanie Boga, co dla ludzi jest skandalem bardzo często. Dlaczego? Bo ludzie chcieliby ujrzeć Boga, którego sobie wymyślili. Czyli co? Żeby nagle pojawił się jakiś ogromny znak, taki, żeby nas wszystkich przekonał. Taki znak kiedyś nadejdzie na końcu czasów, jak Chrystus powróci w chwale. Ale dopóki ten czas nie nadejdzie, to działanie Jezusa jest takie, jak słyszałeś w tym słowie. Nie będzie krzyczał, ani podnosił głosu. Na zewnątrz nie usłyszy się jego mowy. To jest ciche działanie od serca do serca. Dzisiejszego wieczoru jesteś zaproszony, jesteś zaproszona, aby właśnie ten głos Jezusa usłyszeć, aby oprzeć się na Jego wierności, aby uwierzyć, że On ma plan. Co to jest plan? To jest konsekwencja wydarzających się działań, które mają do czegoś doprowadzić. Nie urodziłeś się po to, aby przypadkowo żyć na ziemi. Nie urodziłeś się po to, aby tylko wychować dzieci. Nie urodziłeś się po to, aby sobie zbudować fajny dom. Może po to wyjechałeś za granicę, żeby się troszeczkę dorobić, bo w kraju, w którym mieszkałeś, było ciężko. Ale nie po to się urodziłeś. Nie po to istniejesz na ziemi. I nawet jeśli tego nie zrealizujesz, to wcale nie znaczy, że twoje życie się nie zrealizowało. Może twoje obecne życie nie przypomina tego, o czym marzyłeś, jak byłeś mały, jak byłeś młody, jak byłeś młoda, jak sobie wyobrażałeś, jak będzie wyglądało twoje życie. I w tym wszystkim Bóg chce objawić swoją wierność, aby zgodzić się na Jego drogę. Nawet nie taką, jaką sobie wyobraziłem, na świat, którego sobie nie wyobraziłem, ale żeby znaleźć grunt w Jego miłości.
w Jego wierności, aby uwierzyć, że Bóg jest dobry, aby mieć dostęp do tego gruntu, do tego, co sprawia, że nic nas nie zachwieje. Ale nie dlatego, że będziemy musieli sobie to wmawiać, jak wyznawcy jakiejś sekty, że musimy odebrać sobie rozum, żeby nie myśleć. Nie! Możemy do szpiku kości, do bólu żyć dzisiaj z Jego trudem, z Jego ciężkim czasem i wierzyć, że miłość Boża jest nieodwołalna dla mnie, ale ode mnie zależy, czy chcę w tej przestrzeni się znaleźć. Ode mnie zależy, czy chcę się na to zgodzić. Dzisiejszy wieczór to wieczór wierności. I Bóg raz po raz, jak długo żyjesz i nie będziesz w tym planie, będzie cię szukał, aby się w nim znaleźć. I nie wierz nigdy głosom, które próbują mówić, że zamyka się brama Bożego Miłosierdzia, już jest końcówka. To nie o to chodzi, żeby lekceważyć życie, ale to chodzi o pokazać, aby nie okłamywać obrazu Boga, który już po prostu jest na granicy wytrzymałości. Bóg jest Zbawicielem i Jezus Chrystus przypieczętował tą wierność na krzyżu i ukazywanie innego planu, jakoby to się już jakoś kończyło dzisiaj, nie jest prawdą, którą Bóg mówi. Czas jest, on się dopełnia i to jest ten plan, że musisz podejmować decyzję, musisz się na to zgodzić. To jest prawda z twojej strony, ale Jego wierność się nie wyczerpuje. Jego miłość się nie wyczerpuje. Jego plan ciągle na ciebie czeka do ostatniej chwili twojego życia. Im wcześniej się na to zgodzisz, im wcześniej to odkryjesz, tym szczęśliwszy będziesz człowiekiem. Tym spokojniejszą będziesz osobą, nawet jeśli swoje plany i pragnienia będziesz musiała wyrzucić do kosza. To odkryjesz w wierności Boga miłość. I to jest ten plan osobisty dla każdego z nas, który wypływa z miłości. Ale nie jest go właśnie łatwo przyjąć, bo my <laughs> zawsze próbujemy zrobić swój plan na życie. Znaleźć życie, spokój i stabilizację tam, gdzie raz po raz go nie znajdujemy. Gdy raz po raz okazuje się, że tam nie ma życia.
Panie Jezu, Ty jesteś Bogiem, który chce każdą Twoją córkę, każdego Twojego syna doprowadzić do pełni miłości. Objaw dzisiejszego wieczoru każdemu, kto słucha i kto kiedykolwiek będzie słuchał tych słów, pragnienie trwania w Twoim planie, pragnienie przyjęcia Ciebie i tego, co Ty chcesz czynić w moim życiu. Może powrotu do tego, a może odkrycia po raz pierwszy. Duchu Święty, objawiaj w sercu każdej osoby słuchającej tych słów prawdę o Bożej miłości, prawdę o Bożej wierności, prawdę o Jezusie, który szuka człowieka, który nie chce zgasić żadnego dogorywającego knota, który nie chce złamać do końca trzciny nadłamanej, który widząc ludzi zniszczonych grzechem, chce ich ratować, chce ich leczyć, chce ich zbawić, chce zbawić całą ludzkość. Chce wyprowadzić jeńców na wolność. Przyjdź, Duchu Święty, niech to będzie Twój wieczór, niech to będzie Twoje objawienie się chwały Jezusa. Amen.